Cześć.
Witamy Cię na stronie wydawnictwa Element.
Znajdziesz tutaj książki, kursy i wydarzenia dotyczące edukacji, w szczególności edukacji domowej i pozaszkolnej, rodzicielstwa, wychowania, rozwijania naszych talentów, pasji i mocnych stron, a także dotyczące malowania z dziećmi i pracowni malarskich Malort.
Jesteśmy Aleksander i Dominika Baj. Razem prowadzimy wydawnictwo i wychowujemy czwórkę dzieci w edukacji domowej.
To, co robimy oraz nasza decyzja o wychowywaniu dzieci poza tradycyjną szkołą wynika w dużej mierze z tego, że na swojej drodze spotkaliśmy osoby, które pokazały nam, że nowe podejścia do edukacji i wychowania są możliwe. Ich praca miała duży wpływ na nasze życie i działalnością w wydawnictwie staramy się przekazywać ją dalej.
Jeśli edukacja domowa kusi Cię, ale masz wątpliwości,
Albo jeżeli twoje dzieci są już w edukacji domowej albo w edukacji pozaszkolnej i szukasz wsparcia i inspiracji, jeśli nie zgadzasz się z kierunkiem, w którym zmierza tradycyjna szkoła i szukasz innej drogi edukacyjnej dla swojego dziecka,
jeśli chcesz pomóc dzieciom odkrywać i rozwijać talenty oraz mocne strony, jeśli chcesz również rozwijać własne,
jeżeli interesujesz się malowaniem z dziećmi i pracowniami malarskimi Malort, mamy nadzieję, że znajdziesz tu coś dla siebie.
zapraszamy.